Rynek medycyny długowieczności rzeczywiście jest to rynek, który rozwija się na świecie bardzo dynamicznie i od kilku lat obserwujemy wzrost liczby ośrodków, które zajmują się medycyną długowieczności. Na świecie to się nazywa longevity, ale w Polsce używamy jednak określenia medycyny długowieczności. I są to nie tylko kliniki zajmujące się medycyną prewencyjną czy też medycyną długowieczności, ale rynek ten obejmuje również wiele firm technologicznych, wiele, wiele firm również diagnostycznych, które rozwijają zupełnie nowe technologie, które wykorzystujemy do tego, aby lepiej zrozumieć stan zdrowia pacjenta, lepiej zrozumieć to, jak możemy temu pacjentowi lepiej pomóc na tej ścieżce w stronę dłuższego i zdrowszego życia. W Polsce nadal jest to bardzo nowa gałąź medycyny i rzeczywiście zrozumienie medycyny długowieczności w Polsce ciągle jest niewystarczające. Ciągle wydaje się, że jest to temat, który wymaga edukacji przede wszystkim wśród lekarzy. Na świecie tych nie tylko klinik komercyjnych, ale przede wszystkim klinik naukowych, które związane są z dużymi uniwersytetami, jest coraz więcej i ten zrozumienie takie międzynarodowe zdecydowanie większe niż w naszym kraju. Problemem współczesnej medycyny jest cena i nie ma systemu ochrony zdrowia na świecie, który poradziłby sobie finansowo z tymi wyzwaniami, jakimi jest, są nowe technologie w medycynie, nowe technologie medyczne, które są coraz droższe. Stąd takim najtańszym rozwiązaniem długoterminowym jest oczywiście medycyna prewencyjna, a medycyna długowieczności jest tą nowoczesną prewencją, która wykorzystuje nie tylko wiedzę medyczną, ale również wiedzę technologiczną i diagnostyczną, żeby zaplanować tą ścieżkę pacjenta w utrzymaniu zdrowia. Taką główną gałęzią, na której będziemy się skupiać, są badania genetyczne i epigenetyczne, z racji tego, że współpracujemy z wieloma zespołami i w Polsce, i na świecie, które specjalizują się w badaniach genetycznych i epigenetycznych. Również planujemy współpracować z firmami technologicznymi, czyli firmami, dużymi graczami na tym rynku, które już oferują pewne rozwiązania lifestyle'owe, natomiast coraz uważniej patrzą na te rozwiązania w kontekście zaplanowania ścieżki profilaktycznej u pacjentów. No i wreszcie chcemy również otworzyć się na startupy, które tworzą bardzo ciekawe rozwiązania, natomiast niestety nie mają dostępu bardzo często do pacjentów i my chcemy zawiązać taką współpracę, tak aby nasi, nasi pacjenci mogli korzystać z nowoczesnych aplikacji, z nowoczesnych rozwiązań, które oferują firmy będące startupami. A z drugiej strony chcemy wspomóc te startupy, aby te produkty szybciej się rozwijały i szybciej docierały do pacjentów, tak aby pacjenci mogli z nich korzystać na co dzień.